Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich dorosłych oglądających już 11. odsłonę Szkoły Podstawowej nr 152. I witam Was, drogie dzieciaki, które być może od 1 września będziecie uczniami tej właśnie szkoły. Od miesiąca lutego w 10 kolejnych odcinkach mieliście okazję poznać Szkołę Podstawową nr 152. Poznaliście niektórych z ich uczniów, poznaliście niektórych nauczycieli, a dzisiaj przyszedł czas, abyście poznali dyrektora tej szkoły. To ja, Aneta Stankiewicz. Od 6 lat pełnię tę funkcję. Od 3 lat wspólnie ze mną zarządza szkołą pani Marzena Suchecka, która jako wicedyrektor najczęściej spotyka się z dziećmi i z rodzicami. O czym będziemy mówić dzisiaj? Nie będę jako dyrektor ani tańczyła, ani śpiewała, natomiast powiem o kilku kwestiach organizacyjnych, na które już przyszedł czas. Już wkrótce, 4 maja, rozpocznie się nabór, elektroniczny nabór do łódzkich szkół podstawowych. Będziecie mieli, drodzy rodzice, 30 dni na to, aby zapisać dzieci do szkoły w systemie elektronicznym, tak jak powiedziałam wcześniej. Nieważne jest, kto pierwszy. Wszystkie te 30 dni to czas, kiedy będziecie mogli wypełnić zgłoszenie lub wniosek. Wszystkie te dzieci, które zamieszkują wraz z rodzicami w rejonie szkoły, są do szkoły zgłaszane. To znaczy, bez względu na to, którego dnia maja to Państwo zrobicie, one na pewno do szkoły będą przyjęte. Jeżeli ktoś z Państwa oglądający nas teraz nie zamieszkuje na terenie Szkoły Podstawowej 152 w jej obwodzie, wypełnia w tym momencie wniosek. Co jest ważne we wniosku? Będziecie mieli tam Państwo pytania, czy dziecko chodziło może do przedszkola, które jest w rejonie szkoły, czy do szkoły chodzi jego rodzeństwo, a może Państwo pracujecie w rejonie szkoły i dlatego właśnie ta szkoła została przez Państwa wybrana. Trzeba bardzo dokładnie wszystkie te załączniki wypełniać, ponieważ to są dodatkowe punkty, które mogą skutkować tym, czy dziecko do szkoły zostanie przyjęte, czy też nie. Tak jak powiedziałam wcześniej, w pierwszej kolejności przyjmowane są dzieci, które zamieszkują w obwodzie szkoły. Jeżeli pozostają wolne miejsca w klasach, wówczas dołączane są dzieci spoza obwodu, czyli te, dla których był wypełniany wniosek.
Szczegółowe informacje, jak będzie wyglądał dalszy przebieg naboru, znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Tam właśnie znajdują się linki do wniosków i zgłoszeń. Również jest harmonogram, kiedy zostaną wywieszone listy uczniów będących kandydatami, a kiedy następuje już ostateczne przyjęcie. Cóż ja mogę powiedzieć o Szkole Podstawowej nr 152? To szkoła, w której jest miejsce dla każdego dziecka. Wspieramy zarówno te dzieciaki, które takiego wsparcia potrzebują, rozwijamy kreatywność, wzmacniamy poczucie ich wartości i rozwijamy ich uzdolnienia i zainteresowania. Natomiast najważniejsze, co jest, to budujemy relacje. I oczywiście nie zawsze, drodzy Państwo, jest tak, że my się ze wszystkim zgadzamy, że zawsze i rodzice, i my, nauczyciele, myślimy dokładnie tak samo. Ale zawsze najważniejsze jest to, aby na pierwszym miejscu było dziecko. I zawsze staramy się dojść do porozumienia właśnie dla dobra dzieci. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na stronę internetową szkoły, zapraszam na Facebooka. Mam nadzieję, że będziemy mogli już wkrótce spotkać się w realu i że od września rzeczywiście rozpoczniemy już naukę stacjonarną. Niestety przekaz internetowy, dobrze wiemy, że nie do końca pokazuje rzeczywistość, jaka w danym miejscu istnieje. No cóż, pandemia spowodowała, że nie możemy spotkać się tu w budynku szkoły wszyscy razem. Ale zapraszamy jeszcze w maju na spotkanie na live'ie. Wtedy będziecie mogli Państwo obejrzeć to, co dzieje się w szkole popołudniami, naszą prezentację, jak również zadawać nam pytania, na które będziemy starali się dokładnie, w pełni odpowiedzieć. Link do tego spotkania na żywo będzie również na naszej stronie internetowej. Zapraszamy.